Mam bekę z ludzi, którzy jeszcze nie skorzystali z tej fajnej promocji w Biedronce. Patrz, to jest naprawdę świetny odkurzacz, który wszyscy kupują i pokażę Ci, jak działa. Tu mamy takie super światełko, które podświetla nam najgorszy brud. Mamy tutaj fajny, profesjonalny wyświetlacz. Teraz jestem na trybie normalnym i na tym trybie bateria działa do sześćdziesięciu minut. Mamy też tryb intensywny i tryb eko. Żeby go włączyć, wystarczy przycisnąć ten przycisk raz i działa. Jeśli chcemy wysypać brud z pojemnika, wystarczy przycisnąć ten przycisk i ładnie schodzi. Wtedy tutaj można sobie odblokować, wysypać, zamknąć i włożyć w łatwy sposób z powrotem. Odkurzacz w ogóle jest na baterię i przychodzi z taką fajną stacją ładującą, którą można sobie powiesić na ścianie, bo ma tutaj nawet śrubki montażowe. I praktycznie wszystko możemy trzymać w jednym miejscu, bo tu jeszcze ma takie otwory, do których można wpakować wszystkie gadżety, które przychodzą z tym odkurzaczem. Przychodzi taka szczoteczka do trudno dostępnych miejsc. O, możemy tutaj sobie ją ładnie wczepić. No i mamy do tego długą, regulowaną rurę, naszą przyssawkę główną, którą można obracać w każdą stronę. Dostajemy do tego takie dwa filtry HEPA. No i ładowarkę z bardzo długim kablem. Teraz ten odkurzacz jest na super promocji i mogę Wam napisać w komentarzu, gdzie go można dostać.